Ram pam pam, witam was bardzo serdecznie na Polyphemosku. Teraz Polyphemos będzie pojawiał się o wiele rzadziej, ponieważ całą energię poświęcam w Ruby i powiedzcie mi, czy taki odcinek wam się spodoba, bo jest to odcinek, który zrobiłem troszkę w inny sposób, mianowicie powycinałem po prostu najciekawsze momenty ze streama i przerobiłem pod odcinek. Jeszcze dodam, że każda próba łuku jest nagrywana na plus 8, bo kamerka trochę zasłania. Miłego oglądania. Dobra. To klikamy. Dobra, kolejna próba na plus 8. Trzecia. Lecę po piwo, jak nie wejdzie. Nie mam pojęcia, która to już próba. Nie mam pojęcia, która to już próba, ale efekt jest. I próba 1 824 000. Mamy! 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 Dobra, to ja zamknę oczy, a wy patrzycie, czy weszło, czy nie weszło i dajecie mi informację na czacie. Ja nie patrzę. Już kliknąłem. I jak czaty? Tak czy nie? Dobra, najadę. Ale jesteście trolle na... No nie chce mi się naprawdę, no. Dobra. Lecimy z kolejną próbą. Na 8. Ostatni zodiak został wbity pod biologiem. Ten także zostanie. Na plus 8, ale zostanie wbity. Ja nie patrzę. Siadło. Powiedzcie, że siadło. Aha, zaspoilerował was to. Was to zaspoilerował tą emotką. Dobra, to wiem, że nie siadło. Jak ja mam dość tego jeba... Nie wiem, który raz już. <laughs> Dobra. Błagam cię. Błagam cię. Nie patrzę, wejdź. Jaki jest wynik? Siadło? Powiedzcie mi, że siadło, czaty. A, ja, dobra. Dobra, nawet nie patrzę, bo wiem, że nie siadło. Mam dość. Ja go kliknę na plus 9, na plus 8. Idę do toalety. Zaraz wracam, czaty. Nie, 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 nie. Po prostu nie patrzę. I ulepszam na plus 9. Czaty, róbcie swoje, dajcie znać. Koniecznie dajcie mi znać, czy takie szoty ze strony wam się podobają w formie odcinka, a my przechodzimy dalej do materiału. Sami widzieliście, wbiliśmy siódmą zmiankę w łuk, niestety nic nie oddało, jednakże kupiłem po prostu od znajomego i mu się udało wbić 8 metki. A więc biorę się i staram się podbić szarfę. Taniej by na pewno wyszło kupić 25 od razu, ale no bycie youtuberem do czegoś zobowiązuje i pragnę wam pokazać, jak ciężko jest podbić szarfę. Jak na razie cały czas wchodzi 20. Może uda się wbić wyższą, zobaczymy. Kolejna szarfa, niestety niepowodzenie. Kolejna także niepowodzenie. I kolejna także niepowodzenie. Absorpcja bonusów. Szarfa 20 i łuk zodiaku. Z tego, co możecie zaobserwować, to siłę lodu dodałem 20% jeszcze do niej. I no, wkładam plus 8, bo po prostu psycha już mi siadła. Sami widzieliście, jak to paliło, poszło tyle wonów, że szkoda gadać. I jest szarfa. Całkiem ładnie wygląda, tylko oczywiście będzie trzeba ją podbić na trochę wyższy procent. A więc co? Lecimy dalej. Kolejny pakiecik szarf i próbujemy. Może tym razem siądzie.
Nie udało się. I jest, udało się, ale niestety tylko 22%, a więc no trudno, będzie trzeba jeszcze ją troszkę popodbijać. A przenieśmy się teraz na hyderkę. Zobaczmy, jak damage zmienił się. Tutaj moja stara szarfa, którą dawno, dawno temu robiliśmy. Jeżeli nie pamiętacie, to zobaczcie sobie na odcinkach. Oczywiście cały odpał muszę się odpalać jak choinka, bo jednak duszy na tym serwerze już od dłuższego czasu nie ma. Miejmy nadzieję, że prędzej czy później wróci, a może nie, bo niektórym o wiele lepiej się gra, gdy jej nie ma. I teraz załóżmy nową szarfę, jak sami widzicie, z 14K potrafimy walnąć nawet i 16. A więc szkoda, że dziewiątki nie włożyłem, ale i tak jest dobrze. Szósty, siódmy bonus w hełmik, weszło 30 wartość, super. Otwieramy okeje. W okejach liczymy na pierścień, taki ala medal bohatera po prostu. Zamiast rybaków otwierałem okeje, bo leci z niego aż ten pierścionek na tydzień, a wiadomo, z rybaków tylko na dzień. I udało się, poleciał. Wow. Ostatnio tyle się męczyłem i nie poleciał, a teraz sami zobaczcie, pyk, normalnie da się jednak go wydropić. Kupno smoczego kapturu z ludźmi już dla ninży, bo woj jest w zasadzie skończony. Ta szarfa była ostatnią rzeczą, którą potrzebowaliśmy. Tutaj kupno tytanki dla ninży za 45 wonów, 15 blok, 12 zwinka. Jak najbardziej spoko, tytaneczka pod ninja. No i zabawa dalej z szarfami. Jednak fajnie byłoby wbić te 25%. No i lecimy. Znowu nie siadło. No nie mam farta do podbijania tych szarf, jeżeli mam być 4. Chociaż powiem wam, podobno najtrudniej jest podbić szarfę z 24% na 25%. Ja już z 22 nie mogę podbić wyżej. A więc co to dopiero będzie, jak wejdzie mi niefartownie 24, a nie 25, ale żeby to zobaczyć, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę i w przyszłości na pewno to się ukaże, bo nie kończę z Polyphemosem, tylko tymczasowo robię przerwę, ponieważ gram na serwerze Ruby. Jeżeli też chcesz zagrać na Metinku, to zapraszam Cię do rejestracji z mojego reflinku, który znajduje się w opisie. No i ostatnia próba podbicia szarfy. I chciałem Wam jeszcze powiedzieć tak na sam koniec, że w następnym odcinku będzie naprawdę masno dużej alchemii. Mocna alchemia będzie lecieć. Sami zobaczcie, ile tych korów przygotowałem i jeszcze dokupię coś z rynku. A teraz przejdźmy do wyników konkursu. A wyniki konkursu właśnie się pojawiają i zwycięzcą jest, no Chemical nie był zainteresowany widocznie wynikiem konkursu, bo nie zostawił loginu z Discorda, a więc przykro mi, miałeś szansę, losujemy jeszcze raz. I zwycięzcą jest No, mordeczka też widać nie był zainteresowany. Jeju, tyle komentarzy było prawilnych, a losuje mi same te, gdzie nie ma zwycięstw. Trzecia próba i szary. No i super, tutaj wymogi się sprawdzają. Jeszcze oczywiście sprawdzę, czy subskrybujesz mój kanał. Jeżeli tak, to odezwę się do Ciebie na prywatnej rozmowie Disscord. No i to byłoby w zasadzie na tyle z konkursem. Jeszcze pragnę pozdrowić wszystkich wspierających. Dziękuję Wam za wsparcie. Trzymajcie się, cześć.